Start! Start! Start!
<laughs> Witamy was w naszym Minecrafcie z modami, czekają nas niesamowite przygody, walka ze smokami, karłami, jakimiś pawlikami latającymi na bazalcie cobblestone. Ja tak w ogóle siema, jestem Marcin. A to jest Roxron i Pawlik. Przywitaj się, Roxron.
Dzień dobry.
A tak w ogóle to już nagrywamy?
No raczej nagrałem twoje mleczny start. Nie urwę tego, <laughs> nawet o tym nie myśl.
O, patrz.
No to ja to...
Patrz, tam jest latający Mongo na bazalcie.
O nie, Paweł się obraził.
O no, ciekawe co my zrobimy, niech pomyślę. Cieszymy się. <laughs>
Dobra, sobie wykopaliśmy trochę rzeczy, nawet dużo w miarę. Diaksy, żarcie.
Tak, a tutaj mnie przed chwilą zaskoczył creeper. Chodź zobacz, Roxron.
Nie mnie wypier...
No. A to jest piękny domek Marcina.
Na razie na pierwszą noc.
Murzyny, wpuśćcie mnie na serwer!
No co, wbijaj.
No komunikat error.
No to na...
Komunikacjoner.
Marcin, jak ty możesz grać, jak cię nie ma na Hamachi?
Ale ja nie jestem z tobą w sieci, ja jestem z Roxronem.
Czemu wypierdziela serwera? Muszę się restartnąć.
Dobra, Roxron.
A, jakby ktoś nie wiedział, ten zielony miecz to jest z Emerlandu. Szafiru.
To jest dokładnie ze szmaragdu.
O!
Emerald to jest szmaragd.
No tutaj mam takie Emerald 22 w ekwipunku, mam rubin jeszcze i mam jeszcze szafir.
Rubin, ja tobie dałem dwa rubiny, nie jeden. Tak.
Ej, czemu nie mogę wejść na serwer?
A co ci pisze?
Dałem ci dwa szmaragdy.
W ogóle nic mi nie pisze, tylko mnie od razu do menu przerzuca.
A ja mam miecz i łopatę.
To weź wyłącz i włącz Minecrafta.
No już tak zrobiłem.
Ja mam miecz i łopatę.
A ja mam łopatę z brązu i mam jeszcze pancerz i mam fajny łuk ulepszony.
Dobra jest? Pokaż.
Co, ta łopata? A to samo jak żelazna.
Wykop coś, no.
Bez różnicy. W ogóle wszystko z brązu to jest to samo.
Te zielone są bardzo wydajne, tylko troszkę lepsze od żelaznych i troszkę słabsze od diamentowych.
Murzyny przyszły.
No jesteś. Dobra, co robimy?
Dobra.
Bo tutaj nie będziemy tak, wiesz, biegać.
Ja chcę sobie w tej górze wybudować domek. W tej górze.
O właśnie, domek budujmy. Chodźcie, domek. Z czego? Z węgla.
Murzyny. Teraz ja będę... Tu jest moja skrzynia.
Ja
Gdzie? Gdzie jest twoja skrzynia?
mieszkam tutaj.
Ale ktoś stanie za chwilę.
Dobra, gdzie tu jest?
Za chwilę.
Ja mieszkam tutaj.
Mrosze dostanie w ryja.
Ta. Dobra, co wy robicie? Ja idę tam na górę się wybudować. Chodźcie, wszyscy razem się wybudujemy.
Ja tu sobie będę robił dom.
Chodź tutaj, ej.
Pozdrawiamy naszego kolegę Mrożka.
Ty sobie buduj u góry, ja będę miał domek w tej górze.
Mrożka.
Mroszu rządzi.
Chcesz strzał, Roxron?
Ja już wiem, gdzie będę miał domek.
Co?
W dupie?
Gdzie?
No.
Tu są strzały Roxron.
Paweł został mój dom. Tam ja też tam mam zamiar mieszkać. Właściwie to i tak mamy, wszyscy razem mamy przecież mieszkać, bo nie będziemy każdy miał swoją skrzynkę.
Masz problem.
Znaczy możemy mieć każdy swoją skrzynkę, ale...
Ale blisko siebie, bo możemy mieszkać. Nie musimy
Ja tu mieszkam.
Ale musimy mieć jakąś bazę, no ludzie, weźcie się, ogarnijmy się może i zróbmy sobie coś razem, a nie...
Naszą bazą może być to coś, gdzie my przeżyliśmy, gdzie była podłoga z piecyków.
Wow, tu jest fajnie nawet, ale za ciemno.
I się kilo szpierniczył.
Ja mieszkam tu.
Idę do swojej skrzynki, ale nie, nie mogę.
Daj, ja tu ci, Paweł, wykopę. Oczywiście ja tu też...
Nie, no bo ty będziesz miał obok mnie, rozumiesz to?
Ale ja się wolę gdzieś schować na noc.
Tu se kop, słyszysz?
Ja tu będę kopał.
No właśnie, będziemy sąsiadami.
A Marcin nie będzie sąsiadem.
Czekajcie na mnie.
Bo Marcin chce być odludniony.
Nie jestem odludniony.
Chcę być pigmejem.
Tak jest. <laughs>
Dobra, jestem.
Pigmen.
Kurde.
Jak ja mieszkam tutaj, w tej górze.
Gdzie się tepacie? Ja tu wszystko widzę. Nie no, można się tepać.
Cicho. Ja tutaj mieszkam.
Sadow, idź stąd.
Nie mój kilof.
Ja tu mieszkam. W tej górze.
Ma ktoś crafting table? Nie, to nie. To ja sobie sam zrobię. O, jest!
Myślę.
Achievement!
A achievement?
A mam nie mam żadnych pochodni.
Achievement.
Ej, Paweł, masz patyki?
Mam 37. 6.
Daj mi dwa patyki.
Masz.
Co by sobie tu zrobić? Zróbmy sobie żelazo.
Gdzie to jest? Dzięki. Dziękuję. Mam akurat dwa węgla na 8 pochodni.
Czekaj, to coś tu muszę wywalić wam. Albo dobra. Patyki.
Macie coś do jedzenia?
Ja mam.
Ja mam.
To dajcie.
Znaczy ja mam pyszne odżywcze mięso z zombie. Po nim pięknie się błyszczą włosy. Jak w sufu.
Czekaj, to ja. Będzie wejście.
Ja sobie stoję w miejscu, żeby mi głodu nie ubywało. I macham sobie zielonym mieczem.
Posegregowałem sobie.
O, tam widzę creepery, szkieleta.
Pochodnie. Kto ma wolne miejsce na pochodnie? Paweł, ty masz? Ty tu stoisz. Masz pochodnie?
No, ja mam pełny ekwipunek.
Mam 3.
To chodź mi oświetlić, bo ja nie mam miejsca w ekwipunku. Postaw mi tu jedną pochodnię. Tam gdzieś.
Ja idę sobie swoją podwójną skrzynkę zebrać.
Tu dawaj. O, dobra. Dzięki, dzięki.
To jest moja podwójna skrzynka.
Gdzie by to zbudować? Czekajcie. Muszę to pomyśleć.
U kogoś coś odkurza.
U mnie nie.
Nie, też nie u mnie.
Nie, na pewno.
Może w twojej wyobraźni.
Słyszę, jak coś szumi.
Nigdy nie szumi. Ja też słyszę ten szum, czyli to nie u mnie. Bo ja bym słyszał, a bym nie słyszał, bo...
Też słyszę ten szum.
Dajcie coś do jedzenia, bo umieram, kurna.
Może to koniec świata. Koniec świata, koniec świata.
Masz. Czekaj, że czekaj, mam ugotowane? Nie, nie mam, ale masz.
Dawaj.
Czekaj, jaki by tu domek zrobić, muszę myśleć.
No, a my się bawimy w MacGyvera i bandę rozbójników.
Ale nudne. Wiecie co? My sobie ten domek zbudujemy poza odcinkiem i zaraz do was wrócimy. Dobra? Dobra, wiem.
Dobra.
Dobrze, no to za chwilę.
No to zaraz wracamy.
No to...
To już jest koniec. Nie ma już nic.